Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym odcinku na moim kanale z otwierania płyt moich nowych z Rammsteina i w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam najnowszy krążek Rammstein Zeit. Proszę Państwa, jest to mm, edycja Deluxe Edition, jak zwał, tak zwał, jakoś tak. Jest to, mm, jakby to najłatwiej wytłumaczyć, najbardziej dowalona edycja, ta taka hmm, najbogatsza może. No i co? Z takich informacji wczoraj e, dopiero mm, dostałem to. Niestety nie miałem to na premierę, bo e, gościu, e, u którego to kupowałem, no miał wysłać dzień przed premierą. Niestety tam e, były jakieś problemy ze strony Universal, czyli firma, która się zajmuje właśnie tymi płytami i tak dalej, i tak dalej. No i niestety no nie miałem tutaj w dniu premiery tej płyty. Ogólnie tą płytę zamówiłem jakieś cztery tygodnie temu. No i miałem nadzieję w sumie, że będzie na tą premierę tutaj Rammsteina, co była w piątek dwudziestego dziewiątego kwietnia. Także no tak to wygląda, no niestety, no nie dostałem to na czas, no ale mniejsza o to, grunt, że w ogóle to przyszło mi i tak jestem bardzo zadowolony. Dobra, moi drodzy, myślę, że możemy sobie to powoli otwierać, ale zanim jeszcze sobie to otworzymy, tak się tutaj prezentuje okładka w tyle. Niestety tutaj flash też yy, mam włączony, dlatego że w pomieszczeniu jest dosyć ciemno, no i niestety on jest mi tutaj potrzebny. No ale dobra, zobaczmy sobie wszystkie piosenki, jakie tutaj ma ten najnowszy krążek Rammsteina. Jest to Arme der Tristen, Zeit, Schwarz, Giftig, Zickzack, Ok, Meine Tränen, Angst, Diktiten, Lügen i Adieu. Starałem się Wam to przeczytać tak, jak powinno być, aczkolwiek na pewno tutaj jakieś niedociągnięcia z mojej strony są. No ale tak wygląda płyta, tutaj mamy takie logo Rammsteina w tym oto miejscu. Tak się ona prezentuje w tyle, no to w przodzie przed chwilą Wam pokazywałem. Tak ona się prezentuje z boku, tak. Mamy tutaj Zeit napisane, o może tak. Coś w tym stylu, o. Coś w tym stylu po prostu. No i co? No i to, co najbardziej w sumie mi się podoba w tej płycie, to ten napis Rammstein. Zajebiście to wygląda, no spójrzcie sobie tutaj. Rammstein. Super to wygląda. No kozak. Płyta jest naprawdę fajnie wykonana. No i co? Myślę, że będziemy sobie to powoli e, otwierać. Ja sobie jeszcze so, tylko znajdę tutaj e, końcówkę, żeby nie uszkodzić sobie tej płyty standardowo na dzień dobry. Znaczy standardowo. Standardowo zawsze mówię to w, w każdym odcinku, jaki dla Was nagrywam e, z otwierania płyty Rammsteina. Nie chodzi o to, że zawsze sobie niszczyłem czy coś w tym stylu. Nie, nie, nie. To nie o to kaman, tylko właśnie chodzi o to, żeby sobie tutaj e, dobrze to otworzyć. No i co? Trochę lipa wam powiem, bo no nie ma za bardzo gdzie złapać. Może o tutaj spróbujemy. No dobra, myślę, że tutaj będzie ok. E, tutaj sobie również też e, przygotowałem przed nagrywką nożyczki.
No i postarajmy sobie to jakoś hmm, powoli otworzyć. Dobra, coś się dzieje tutaj. To jest tylko kwestia, żeby złapać i lekko pociągnąć i wtedy już ta taśma sama będzie schodziła. Dobra, moi drodzy, udało się. Nic się tutaj nie uszkodziło mi? Chyba nie, no. Wszystko powinno być ok. Dobra, otwieramy. Koniec gadania. Uwielbiam ten moment otwierać yy, nowe płyty, jeszcze w folii. W ostatnim czasie trochę singli też zamawiam sobie z Rammsteina, ale to są już płyty używane. Wam tam mówiłem w którymś odcinku, że, yy, no, że jest ogólnie problem z tymi singlami, bo już chyba nie produkują nowych. I teraz jak tylko szukać, to używane. Ale ja się tam cieszę, że w ogóle je mam. Dobra, połóżmy tego paprocha tutaj. O, super. Producent Universal, tak jak wcześniej wam wspomniałem. Także ogólnie git. Dobra, tutaj mamy pięknie, elegancko. Te, tą folię może o tutaj połóżmy, żeby nam się tutaj nie przeszkadzała przy otwieraniu. No i tak się wygląda, tak się, tak wygląda. Wyglądać wygląda fajnie, tak jak wcześniej wspomniałem, ale tak się prezentuje. Jest bardzo przyjemna w dotyku. Taki, nie wiem jak to, taki, co to jest za materiał, ale jest taki inny. Fajny, wręcz wam powiem. Fajna wam sprawa, powiem. Trochę zamuliłem, ale to dlatego, że yy, się skupiałem na oglądaniu tej nowej płyty. Kolejna okładka, tak wygląda. Spójrzcie sobie, fajnie. Tu z boku, no to widzieliście już wcześniej. No i tutaj jest, o, w tyle, tak. I tutaj znowu te wszystkie piosenki napisane Rammsteina. jedenaście piosenek jest na płycie, jak coś. To jest fajnie zapakowane w ogóle. O, tu jeszcze coś się będzie wysuwało. No kurde, ale jaja. Spójrzcie, możecie sobie tutaj ją normalnie ją potem wsadzić w to i tak dalej, i tak dalej. Dobra, idziemy dalej, moi drodzy, bo widzę, że coś tutaj dalej wyjeżdża. Czy to się po prostu otwiera w taki sposób? Aha, dobra, dobra, dobra. To dajmy sobie może tak, o, to tutaj, tylko żeby na kamerze było widać. Albo nie, no muszę to na razie przesunąć, bo troszkę ciężko. Niestety w obiektyw bym nie zmieścił, gdybym chciał położyć jedną koło drugiej. Otwieramy sobie tą książeczkę. Fajne zdjęcia, no wam powiem. Tu już jakaś płyta jest. Aj, muszę niestety tutaj troszkę chyba porządek zrobić, bo no nie zmieszczę się, tak wam powiem. Muszę to, ten paprok do kosza wywalę w ogóle. Poczekajcie sobie. Nie przejmujcie się, pewnie krzesło skrzypi trochę. Trochę ten obiektyw może bym tak ustawił. Coś w tym stylu, moi drodzy. Tak wam pokażę, bo to naprawdę jest wielkie. Tu jest płyta.
Spoko wygląda. Tutaj jeszcze jakąś zawartość jest w środku w tym oto miejscu. Spójrzmy sobie, czy coś tu jeszcze nie ma, ale no chyba nie. Tutaj wam już wszystko pokazałem. O, tego wam jeszcze nie pokazałem. Tu mamy znowu coś takiego. Jak oni sobie tutaj cały zespół maszeruje. Fajna sprawa wam powiem. No to tu już widzieliście. No i pewnie trzeba jeszcze zobaczyć, co jest o w tym oto miejscu. Książeczka! Aha, dobra, czyli tu pewnie będzie zawartość e, wszystkich piosenek z tej Zeit, ale książeczka jest strasznie gruba, spójrzcie sobie. Bardzo ciekawie to wygląda. No i dobra, otwórzmy sobie. Może coś ciekawego tutaj będzie, jak myślicie? Mam nadzieję, że się nie rozczaruję. Jeszcze sprawdzę, czy tutaj w sumie czegoś nie brakuje. Dajmy sobie to na razie na bok. Nie, tutaj już chyba w środku nic nie ma. Nie, tutaj już nic nie ma. Dobra. Więc tak, zobaczmy sobie tą książeczkę Zeit. No i co? Mamy tutaj jak pewnie, no, sesja zdjęciowa. Tutaj się zaczyna, tu jest pewnie wstęp cały. Z tego flasha możecie no gorzej widzieć, no ale niestety nie miałem możliwości, on był potrzebny. Tutaj kolejna porcja zdjęć. Tutaj się zaczynają chyba tytuły już piosenek. O, to jest fajne zdjęcie, wam powiem. Paul, fajnie to wygląda. Tu znowu Oli, basista zespołu Rammstein. Tu znowu wygląda to tak. Tu znowu Till. Hmm, bardzo ciekawa ta książeczka, wam powiem. Coś takiego nowego w sumie. Znaczy, książeczki są w każdych tutaj albumach z Rammsteina, ale ta jest taka jakaś wyjątkowa, wam powiem. Bardzo ciekawa. A w końcu to też jest Deluxe, Deluxe Edition, to jest ten taki najlepszy pakiet, jaki był tylko dostępny na rynku. No jak widzicie, książeczka tutaj e, zawiera różne fajne zdjęcia oraz tutaj cały czas reklamują ten Zeit. No i tytuły piosenek, jak widzicie. Tu znowu Flakę.
Tu coś takiego. Tutaj znowu Richard, to jest gitarzysta zespołu Rammstein, założyciel w sumie można powiedzieć, znaczy na pewno. Oj, troszkę za szybko. Tutaj mamy znowu Schneider, perkusista zespołu Rammstein. No jak widzicie tutaj większość jest po prostu no, tytuły tych piosenek cały czas, jak wcześniej wspominam, oraz no, cały zespół przedstawia książka. Tutaj jak widzicie te zdjęcia są w grupie razem, albo po prostu indywidualnie, tak zwanie. Świetnie wykonana książeczka, solidna, bardzo przyjemna w dotyku. No i tyle. No i tak się prezentuje ta książeczka. Coś fajnego wam powiem. No, no i tyle, no. Piszcie w komentarzach. Tutaj w środku już nic nie ma, no tutaj jeszcze ta płyta taka czarna. Ja jej nie będę wyciągał, bo po co na razie. No ale tu nic nie ma ciekawego. Po prostu tak ona wygląda. No i tyle, to jest taka cała zawartość właśnie Deluxe Edition Rammstein Zeit. O i do tego też tu idzie. To, co wam na samym początku pokazywałem. No fajna, fajna sprawa. Moi drodzy, to by było tyle w tym materiale. Jeżeli film się wam spodobał, zachęcam was do zostawienia lajka, do zostawienia komentarza oraz zapraszam was do subskrypcji mojego kanału Mistrzuniu Ziomek Milan. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Dla mnie bomba. Więc pewnie nic mi teraz nie zostaje, jak wkładać do radia, radia i słuchać tej nowej płyty. Z mojej strony to wszystko. Życzę wam miłego dnia i wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Cześć!